Kiedyś nie było gruntów, do przygotowania ścian pod malowanie używało się mydła malarskiego. Czy warto to kupić, jak i do czego stosować? Mydło malarskie jest najczystszym typem mydła i jest to dość silna mieszanina myjąca. Mieszamy z ciepłą wodą według instrukcji na opakowaniu i szerokim pędzlem smarujemy powierzchnię ściany. Mydło nie gruntuje, ale oczyszcza powierzchnię ściany z zabrudzeń i odtłuszcza ją. Pomaga również w usuwaniu farb klejowych. Poza tym zmniejsza ryzyko powstania grzyba. Tak przygotowaną powierzchnię można malować albo kłaść tapetę. Co ciekawe, mydło ma wiele innych zastosowań. Możemy na przykład umyć elewację budynku. Szorujemy miękką szczotką, następnie zmywamy czystą wodą. Świetnie sprawdzi się również w kuchni. Umyjemy nim bez problemu wszelkie tłuste ślady z płytek, piekarnika czy okien. Przyda się do wyczyszczenia pędzli i wałków po malowaniu, a po ciężkiej i brudnej pracy możemy wykorzystać do wyprania ubrań roboczych. Mydło może być stosowane również w ogrodnictwie jako dodatek do płynów grzybobójczych. Myślę, że przekonałem Cię, że warto mieć opakowanie tego specyfiku nie tylko w warsztacie, ale i w domu.